Tysiące ludzi się przyjechało chilloutować tutaj i odpocząć od wszystkiego i zgiełku. Teraz pokażę kolejkę na Giewont. Muszę dobrze stanąć.
No, no coś mi...
Jak on prowadził do tańca na, balu, na, na balu sylwestrowym.
Oglądałem. Oglądałem. Tylko, tylko tak nie, pamię nie pamiętam go za bardzo, ale oglądałem to. Nie no, to normalnie się inaczej oddycha.
Inaczej się oddycha. I jest jeszcze ciepło.
Co? Tylko ten obiektyw, to nie wiem, trzeba... O...
A co się dzieje z tym obiektem?
Znaczy nie, on jest taki, że trzeba z bliska nie zrobi.
Nie zrobić z bliska?
Z bliska właśnie on jest taki, on...
Czemu?
Nie wiem. Nie łapie z bliska.
Ja mam oprócz tego, tej kamerki Samsunga, kupiłem sobie Sony Alpha lustrzankę.
Aha. Aha.
Nie mam jej przy sobie, no bo jest ciężka.
A, a.
Ale też uwielbiam nią zdjęcia robić.
Mhm, no właśnie. Zaraz, no z bliska. No coś zrobi.
To ja mogę, ja zrobię, jakby ci państwo tam daleko gdzieś, czy coś, ja mogę zrobić wam zdjęcie przecież.
Aha. Albo chociaż tak. Chyba, chyba w drugą, chyba że na tamtą stronę.
Chyba że jeszcze Giewont. No i teraz mamy, wiedzą państwo, bo teraz będziemy na równocześnie wysokości są w Giewoncie.
Mhm. Aha, na wysokości, no, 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 no.
Bo kopa jest wyższa od Giewontu, o dwieście trzysta metrów.
Aha, a.
A to zrób to zdjęcie i do przodu.
To my do przodu, tak?
Nie, ty.
Jak państwo chcą, poczekaj.
Nie, kolejka na Giewont.
To tak taki ten plan, żeby tak cały ten objęło, tą górę i miasto.